Oświetlenie może kompletnie odmienić postrzeganie sceny filmowej. To, gdzie światło jest umieszczone, jak się zachowuje, jak jest modyfikowane, wszystkie te elementy mają ogromny wpływ nie tylko na estetykę ujęcia, ale również na jego emocjonalny wydźwięk. Odpowiednie oświetlenie może szpetną lokację przedstawić niczym prawdziwe dzieło sztuki, atrakcyjne miejsce zdeformować. Potrafi kompletnie odmienić wizerunek aktora, co więcej może stanowić wyśmienite dopełnienie charakteru sceny filmowej. Dzisiaj przyjrzymy się sekwencjom, które swoim agresywnym, intensywnym, charakterystycznym oświetleniem tworzą prawdziwą wizualną magię. Partnerem dzisiejszego materiału jest Philips Hue, seria inteligentnego oświetlenia, które możecie kupić w sklepach Media Expert. Philips Hue to specjalna seria produktów, którymi możemy sterować, zarządzać, modyfikować za pomocą jednej aplikacji w telefonie. W skład tej serii wchodzą między innymi lampy podłogowe, lampy stołowe, inteligentne żarówki, różne ozdobne światła, taśmy LEDowe, jest tego masa. Troszkę później pokażę Wam, jak to wszystko działa. Link do tych produktów znajdziecie oczywiście w opisie do tego materiału. Pamiętajcie, że podając kod rabatowy na gałęzi dwadzieścia, bez polskich znaków, otrzymacie dwadzieścia procent rabatu na wybrane przez Was produkty z serii Philips Hue, które są dostępne na stronie podlinkowanej w opisie do tego materiału.
May thy knife chip and shatter.
Jeśli miałbym wskazać możliwie agresywne, intensywne i charakterystyczne zastosowanie oświetlenia, to z pewnością byłoby to mrugające światło. Ogólnie jest to specyfika każdego narzędzia filmowego. Jeśli wprowadzimy element kreacyjny, który od razu zostanie zauważony przez widza, to zawsze będzie miał on istotny wpływ na postrzeganie sceny. Trzęsąca się kamera, rwane cięcia, dziwne kolory, nienaturalne kompozycje, jakiekolwiek agresywne przedstawienie świata filmowego będzie miało spory wpływ na widza. W przypadku oświetlenia rzecz, którą od razu zauważymy, którą od razu poczujemy, jest gwałtownie mrugające światło. Oczywiście w wielu przypadkach mrugające światło wykorzystywane jest stricte jako narzędzie dynamizujące obrazek, jak na przykład w tej scenie z serialu Stranger Things, ale ta strategia widoczna jest w wielu filmach akcji czy horrorach. Mruganie świateł intensyfikuje wydarzenia w scenie. Jednak nie ukrywajmy, nie jest to jakieś ambitne zastosowanie tej techniki, prawda? Na szczęście są produkcje, które korzystają ze stroboskopowego światła o wiele bardziej ambitnie. Gdybym miał wskazać scenę, która mistrzowsko wykorzystała tę technikę, to byłaby to ta scena z filmu Aftersun. I określając ją jako mistrzowską, biorę pełną odpowiedzialność za to słowo, bo jest to przykład sceny, która spełnia kilka kluczowych wymogów konstrukcyjnych. Po pierwsze, wprowadzenie takiego światła powoduje, że scena jest charakterystyczna, nietypowa, od razu wybija się z całej produkcji, od razu zwraca naszą uwagę, tak jakby twórcy mówili nam wprost: teraz dzieją się ważne rzeczy, ale to najmniej istotny jej element, bo jasne, mrugające światło powoduje, że wygląda charakterystycznie, Tańczące postaci wynurzają się ze światła na ułamek sekundy, aby zaraz później zniknąć w mroku. Ich ruch wydaje się rwany, wręcz szalony, nierealny. Jednak to, co powoduje, że ta scena jest mistrzowska, to fakt, że jej mocny wydźwięk cudownie współgra z historią filmu. Z jednej strony idealnie ukazuje emocjonalność głównego bohatera, kłębiące się w nim uczucia, które w tym momencie eksplodują, dokładnie jak te błyskające światła. Z drugiej strony ta scena jest istotnym pomostem łączącym dwie rzeczywistości. Czas, gdy młoda dziewczyna spędza ostatnie chwile ze swoim ojcem, z czasem, gdy już jako starsza kobieta wspomina te piękne chwile. Jako mała dziewczynka nie zdawała sobie sprawy, że były to ostatnie momenty spędzone z tatą. Ta kawalkada świateł symbolizuje jej frustrację, jej głęboki żal, jej smutek za ogromną stratą, za pięknymi chwilami. Te światła to złość, to miłość, to tęsknota, to frustracja, to piękne wspomnienia. To absolutnie wybuchowa mieszanka potężnych uczuć. Będę z wami szczery, od strony oświetleniowej to jedna z moich ulubionych scen w historii kina. Migające światło może zostać wybitnie wykorzystane do przedstawiania tragicznych, brutalnych wydarzeń. W końcu intensywna technika pasuje do intensywnych wydarzeń, prawda? Idealnie zastosowano migające światło w scenie katastrofy z polskiego serialu Heweliusz. Z jednej strony obserwujemy wzburzone, skryte w mroku morze, szalejące, pochłaniające rzeczywistość fale, ledwie widoczne zarysy rozpaczliwie ratujących się ludzi, ale nagle cały obraz jest rozświetlony błyskawicami. To migające, pulsujące światło dosłownie na kilka sekund ujawnia przerażone twarze tonących ludzi, desperacko łapiących powietrze, a potem wszystko znowu znika w mroku. Słyszymy tylko wrzaski, krzyk, rozpacz, strach i trzas. Ponownie światło ukazuje na kilka sekund horror i znowu mrok. Ta scena pokazuje, jak kreatywnie spotęgować napięcie, z samym oświetleniem zbudować prawdziwy ludzki koszmar. Wyśmienita sekwencja wyśmienitego serialu. Padło tutaj słowo intensyfikowanie, bo mrugające światła, nagłe ujawnienie czegoś tylko po to, aby ten element zaraz skryć w cieniu, świetnie zagęszcza atmosferę sekwencji. Idealnie wykorzystano to w tej scenie z filmu Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć. W całej tej lokacji światła pojawiają się i znikają, smugi reflektorów malują przestrzeń, poruszają się, kształtują fakturę powietrza, a następnie gwałtownie znikają. Kontury bohaterów tańczą na pierwszym planie, na drugim i myślę w ogóle, że to jest idealne określenie do zachowania oświetlenia w tej scenie. Taniec, ciągłe przemieszczanie się w rytm zepsutej ścieżki muzycznej. Potyczka dwóch bohaterów w tej aranżacji nabiera niezwykłego, tajemniczego uroku wizualnego.
Don't try to impress anyone.
Warto zauważyć, że intensyfikowanie nie zawsze musi się wiązać ze sceną akcji. Spójrzcie na tę genialną sekwencję z drugiej części Diuny.
Tutaj dla odmiany wykorzystano mrugające światło do intensyfikowania napięcia między dwoma bohaterami. Długi korytarz, co i rusz rozświetlany wybuchami fajerwerków, wizualnie obserwujemy walkę światła i cienia oraz słowną potyczkę dwóch postaci prowadzących niebezpieczną grę. Wizualny kształt tej sceny niejako dopełnia napiętą atmosferę między bohaterami. Czyli z jednej strony zastosowane narzędzia powodują, że obrazek jest efektowny, ale jest on efektowny w konkretnym fabularnym i emocjonalnym celu. Technika mrugającego światła wykorzystana jest nie tylko jako wizualny gadżet, ale jako narzędzie opowiadania historii.
I love the smell of napalm in the morning.
Zamykając tę kategorię oświetlenia, muszę wspomnieć o bardzo lubianej przeze mnie scenie z czasu apokalipsy. Mam na myśli ten moment, gdy główny bohater wynurza się z wody. Obserwujemy prawdziwą walkę mroku ze światłem, a świat co i rusz rozświetlany jest wybuchami błyskawic. Troszkę podobny motyw jak w Heweliuszu, ale trochę mniej intensywny. Tym niemniej dla mnie jest coś magicznego w tej scenie, coś przerażająco pięknego i musiałem ją tutaj umieścić. Chciałbym Wam teraz opowiedzieć troszkę więcej o systemie oświetlenia Philips Hue. Jak to wszystko działa? Niejako mózgiem operacyjnym całego systemu jest mostek, czyli to małe urządzenie, z którym synchronizujemy wszystkie nasze światła, a następnie całym ekosystemem sterujemy z poziomu jednej aplikacji w telefonie. Za mną widzicie jedną z inteligentnych żarówek systemu Philips Hue. I teraz odpalamy sobie aplikację. Przechodzimy do naszej lampki i teraz możemy się bawić, możemy światełko przyciemniać, możemy rozjaśniać, decydując o intensywności świecenia naszej żarówki. Możemy zdecydować o jej temperaturze barwowej, czyli zrobić światełko bardziej chłodne, niebieskie lub w cieplejszych barwach, żółć, pomarańcz, czerwień. Jeśli jesteśmy przy kolorach, mamy oczywiście dostępne pełne koło kolorów, więc tutaj możemy zaszaleć. Mamy fioletowy, mamy cyjan, co tu się dzieje, zielony, żółty, czerwony, co tylko dusza zapragnie. Twórcy przygotowali również kilka presetów, yy, różnych efektów, typu efekt świecy, efekt kominka, efekt blasku i tak dalej. Są to z góry przygotowane presety i światełko wtedy będzie nam yy, w określony sposób migotało. Ogólnie mamy tutaj pełną kontrolę, ale opcji jest więcej. Światła możemy grupować, czyli na przykład ustawić sobie osobny zestaw oświetlenia do salonu, osobny do sypialni. Możemy zaplanować harmonogram zachowania tych świateł, czyli kiedy mają się zapalić, kiedy zgasić, na jaki kolor świecić o danej godzinie. Możemy je synchronizować z asystentami głosowymi. Opcji jest masa. Co może Was również zainteresować, to taśmy LEDowe, które przyczepiamy do naszego telewizora. Nasze źródło wideo synchronizujemy z SyncBoxem i dzięki temu mamy wizualne uzupełnienie oglądanego filmu. Oświetlenie będzie niejako dopełniało kolorystycznie wyświetlane kadry, zwiększając naszą imersję. Do SyncBoxa możemy podłączyć kilka źródeł, zatem na przykład możemy podłączyć odtwarzacz Blu-ray, aby oglądać filmy, ale też konsolę, aby grać w gry. W tym przypadku kolory taśmy LEDowej również będą współgrały z wyświetlanym na telewizorze obrazem. Opcji konfiguracji tego systemu jest naprawdę sporo. Link do strony ze sklepu Media Expert znajdziecie oczywiście w opisie do tego materiału, I pamiętajcie o tym kodzie zniżkowym. Na gałęzi dwadzieścia, bez polskich znaków, da Wam dwadzieścia procent rabatu na wybrane produkty z serii Philips Hue. Mieliśmy stroboskopowe światło, to przejdźmy może do czegoś innego. Co jeszcze można zrobić ze światłem filmowym takiego, wiecie, od razu zauważalnego przez widza? Pomyślmy, co powiecie na nagłe zaakcentowanie światłem konkretnego elementu w scenie? Jest to technika wykorzystywana w kilku celach. Po pierwsze, może po prostu zwrócić naszą uwagę na element kadru filmowego. Po drugie, może zaakcentować istotną postać, istotne wydarzenia. Po trzecie, może symbolizować odizolowanie, wizualne, intensywne oderwanie od świata przedstawionego w filmie, niejako przejście do innej rzeczywistości, separację. Często te elementy się ze sobą łączą. Na przykład w tej scenie z filmu Drive widzimy, jak światełko zostaje delikatnie przygaszone, a aktor zbliża się do aktorki. Odpowiednie zachowanie światła niejako izoluje ich od bandziora znajdującego się z nimi w windzie. Fizycznie są tutaj w trójkę, ale wizualnie istnieją we własnym, intymnym, dwójkowym świecie. Ogólnie cała ta scena jest bardzo fajnie zaplanowana, bo po tym niezwykle spokojnym, magicznym wręcz momencie nagle przechodzimy do dynamicznej akcji. W filmie La La Land przedstawiono dwie sceny, w których wykorzystano taką technikę oświetleniową. Pierwszy raz w scenie śpiewu na castingu.
Without looking.
Nagłe wyciemnienie świateł odcina bohaterkę od prowadzących casting, niejako zamyka ją we własnym świecie, w którym może całkowicie skoncentrować się na śpiewie. Druga scena to sekwencja gry na pianinie. Technika zastosowana w bardzo zbliżony sposób. Odizolowanie światłem wizualizuje zamknięcie bohatera we własnym muzycznym świecie. Oświetleniowa separacja pojawia się również w tej scenie z filmu American Beauty. Przedstawia tutaj niejako punkt widzenia jednego z bohaterów filmu, który jest zauroczony występem jednej z tancerek. Jego fascynacja jest tak wielka, że przestaje zwracać uwagę na innych, zapomina o całym świecie. Symbolizowane jest to wyciemnieniem i oświetleniowym akcentowaniem aktorki, która zaczyna istnieć niemalże w osobnej rzeczywistości, w umyśle bohatera. To oświetleniowe przejście do innego świata zostało idealnie wykorzystane w tej scenie z filmu Get Out, kiedy główny bohater poddaje się hipnozie. Przejście w ten nienaturalny stan symbolizowane jest opadaniem w niekończący się mrok. Na bohatera spada jedynie pojedynczy snop światła, akcentuje jego kontury, naznacza go, poza tym postać jest otulona ciemnością. To zapadanie się jest przerażające i te intensywne uczucia udało się osiągnąć właśnie odpowiednio sterując oświetleniem. Przejdźmy sobie do kolejnej techniki. Mieliśmy teraz wyciemnienie światła i subtelne akcentowanie konkretnego miejsca w kadrze. To co powiecie na przeciwieństwo tej techniki, czyli nagły atak jaskrawym blaskiem, przeeksponowaną rzeczywistością, czystą bielą. Rewelacyjny przykład tej techniki znajdziemy w filmie Lighthouse.
To kolejny przykład sceny, która z jednej strony wizualnie jest charakterystyczna, ale też agresywne wykorzystanie światła ma sens narracyjny, jest spójne z przedstawioną historią, jeszcze bardziej wzmacnia szaleństwo, w które popada główny bohater. Wejście na szczyt latarni, zetknięcie się z magicznym światłem, z sercem tajemniczego obiektu kończy się tragicznie. Nagły wybuch spowija naszego bohatera, zupełnie go wyniszczając. Atak bieli został świetnie wykorzystany w tej scenie z Mrocznego Rycerza i tak, wiem, wiem, już ją omawiałem na tym kanale, ale nie mogę sobie odmówić przyjemności ponownego jej wspomnienia. Jest to scena przesłuchania Jokera, który zostaje pozostawiony w sali przesłuchań z wygaszonym światłem. Mija kilka sekund i... Nagłe zapalenie świateł, atak bieli jest świetnie zgrany z ciosem Batmana. Ten wizualny akcent rozpoczyna bardzo istotną dla fabuły filmu scenę i genialnie buduje dynamikę tej konfrontacji. Czasami jednak techniki oświetleniowe używa się przede wszystkim do zbudowania określonej atmosfery sceny, tak jak w tej sekwencji z filmu Zabójstwo Jess. Jest to scena, w której bohaterowie przygotowują się do napadu. Skryci w mroku nocy czekają na pociąg, który po chwili nadjeżdża. Ale to, co się w tym momencie dzieje od strony oświetleniowej, to czysta poezja. Snopy światła wpadają między drzewa, naznaczając swoimi smugami rzeczywistość, biegają po listowiu, po konarach, przelatują po statystach, deformują przestrzeń, nadając jej wręcz nierealnego, fantastycznego charakteru. To wręcz inny świat. No i na deser mamy to słynne ujęcie z pięknie zarysowanymi konturami jednego z aktorów. Zresztą granie konturami, samą kontrowo oświetloną sylwetką aktora jest często wykorzystywane przez twórców filmowych. Głównie dlatego, bo <laughs> po prostu wygląda atrakcyjnie. I nie jest to bynajmniej nowa technika. Jedną z najbardziej znanych scen z kina klasycznego, które zostały zbudowane tą techniką, jest ta scena z Obywatela Kane'a. Głównym źródłem światła są lampy imitujące filmowy projektor, którego smugi wypełniają pomieszczenie i naznaczają sylwetki postaci. Mamy tutaj niezwykle charakterystyczną, bardzo odważną jak na tamte lata scenę. Z nowszych produkcji przykładów możemy znaleźć bez liku. Scena walki z Kill Billa, scena potyczki ze Skyfall, czy szalony bieg w filmie tysiąc dziewięćset siedemnaście. Można tak wymieniać, ale zwróćcie uwagę, że każda z tych scen wygląda bardzo charakterystycznie. Na koniec warto wspomnieć, że niektóre sceny filmowe łączą ze sobą te wszystkie techniki, tworzą rzeczywistość, którą trudno jest jednoznacznie zaszufladkować. Jednak to, co je łączy, to wykorzystanie intensywnych oświetleniowych technik do ukazania intensywnych scen. W filmie Wkraczając w pustkę znajdziemy masę bardzo charakterystycznych scen, które przedstawiają narkotyczne stany głównego bohatera. Mamy tutaj połączenie pulsujących świateł, wyciemnienia, rozjaśnienia, mocne kolory, poruszające się smugi, tak jakby twórcy wymieszali wszystkie dostępne im agresywne oświetleniowe techniki i zbudowali z nich narkotyczny, szalony, nierealny świat. W filmie Suspiria, ale tym z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, również znajdziemy sporo scen wykorzystujących światło do zaakcentowania szaleństwa, chaosu, brutalnych wydarzeń. Kolory, światło, cienie zniekształcają pomieszczenia, demonizują lokacje. Rewelacyjnie została zrealizowana scena wprowadzająca, gdy bohaterka jedzie taksówką, zmierzając do demonicznej szkoły tańca. Ta scena jest niczym przekraczanie dziwnej bramy, przechodzenie przez wrota piekieł. Światła tańczą na jej twarzy, wypełniają wnętrze taksówki, różne kolory przebijają się przez szyby. Wszystko wydaje się nierealne. Na sam koniec naszych analiz chciałbym pokazać Wam scenę, która odpowiednim rozstawieniem świateł i odpowiednim zastosowaniem wody buduje coś cudownego. Chodzi o tę scenę z filmu Z zimną krwią z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Światło ustawione za oknem najpierw uderza w padający deszcz, a następnie trafia na twarz aktora. Dzięki temu mamy wrażenie, że na jego skórze wędrują kropelki wody, które są tak naprawdę odbiciami, refleksami deszczu, który został intensywnie oświetlony. Wygląda to tak, jakby bohater płakał nienaturalnymi łzami. Łzami, które zostały zbudowane odpowiednim zastosowaniem oświetlenia. Tym niezwykle oryginalnym zastosowaniem świateł kończymy naszą piękną wędrówkę. Jak widzicie, sposobów na wykreowanie różnych fascynujących oświetleniowo rzeczywistości jest bardzo dużo, ale myślę, że absolutnie każda z przedstawionych tutaj przeze mnie scen jest na swój sposób magiczna, charakterystyczna, po prostu piękna. Oczywiście w kinematografii jest masa scen cudownie wykorzystujących światełko, dlatego bardzo chętnie poczytam wasze propozycje. Podawajcie w komentarzach wasze przykłady scen, które was zauroczyły od strony oświetleniowej. Bardzo jestem ciekawy, co zwróciło waszą uwagę. Pamiętajcie też o partnerze dzisiejszego materiału, czyli serii inteligentnego oświetlenia Philips Hue. Link do odpowiedniej strony w sklepie Media Expert znajdziecie w opisie do tego materiału. I oczywiście pamiętajcie też o kodzie rabatowym na gałęzi dwadzieścia. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i słyszymy się w kolejnych filmach.